Halo, halo, witam serdecznie, zapraszam na dziesiąty materiał z Amnesia Rebirth. Tashi Trianon, samotna w zaawansowanej ciąży i stopniowo zmieniająca się w potwora, próbuje dotrzeć do pustynnego miasta i ocalałych z jej ekspedycji. Wrzucona przez przypadek do jakiegoś innego świata, próbuje znaleźć drogę powrotną do własnego. W poprzednim odcinku jeździliśmy trochę kolejką, przeprowadzaliśmy rytuał. Nawet w wagoniku widzieliśmy szczelinę, do której zmierzamy. Gra nas trochę przeniosła w inne miejsce i będziemy tam próbowali dotrzeć. O, a widzicie, zapałek mam na full, dziesięć sztuk. Ewentualnie się tu wrócimy, ale nie wiem, czy taka potrzeba istnieje. Być może to będzie ostatni odcinek, być może przedostatni. Nie wiem, jak dużo zostało nam tutaj.
We can do this.
Oh shit. Dlaczego ja nie mogę lampy wyciągnąć? Co jest grane? Aha, bo lampy nie mamy już. A, lampę straciłem, dobra. Okej. Ups, ups, ups. O cholera jasna. O cholera jasna. Czekajcie, idziemy, kuźwa, mamy dojść.
Uhuhuhuhuhu. Ja cię pierdziu. Czekajcie, bo to jeszcze nie jest koniec. Zapalmy tą szybkość. Ja cię sunę. Ja cię sunę. Aha, kolejne potwory. Shit. Ja tak e, biegnę szybko, nie patrzę e, pod nogi, a nam się za chwilę zapałki skończą. Ej, tu przejścia nie ma. Kurde. Ej, co my tu mamy zrobić? Aha, dobra. Przycisnąć się tutaj. Skrócimy im męki. Czekajcie, może ja muszę to trzymać. Ale nic się nie dzieje. Ale czekajcie, widzicie tutaj. Coś jest.
Trapped. I will die here. We have failed. Our sabotage shattered the great gate, and the world has shattered with it. My own eyes have seen the most skilled of my kindred wither into floating wraiths of nightmare. Despite all, the Empress still lives, crouching atop the tower like some vast spider, draining life and pain from the factories.
It was our task to bring her reign to an end. And I failed. I still have Kita's formula. If any companion, stranger, explorer of the ruins finds this, then take the vial. It will seed the red flesh into the vitae and spread it through the system. Finish my work. End the suffering.
Zasieję czerwone mięso.
Give our folly.
Czyli to chyba to. <clears throat>
We can get past them, Amari. We must.
Czekajcie, bo tu mamy jeszcze... Ee...
Oil's not much use to me without the lantern.
No właśnie, mamy latarnię przecież. Czekajcie, bo de facto, rzecz ujmując, to tutaj nic więcej chyba nie zrobimy. Bo to jest zepsute. Gdzie to możemy e, umieścić? Zestaw kapsułek zawierający e, czerwony płyn. Hmm. Co ciekawe, e, jak mamy to, to niby podmienić ten płyn. Na górze tam niby coś jest, tak? Nie no, bez szans. I tu wydostać. Szlak. Ej, czekajcie, bo ja się chyba zablokowałem. Nie, na szczęście nie. Ej, no nie sądzę, żebyśmy tu musieli się wdrapać. Bez sensu. Aj, czekajcie, tu coś jest. Nie, tu nic nie ma. Kurde, nie przejdziemy tędy. No tu co mogę kręcić, bo to, to, to nie działa, to jest zepsute, nie? A tam, żeby te płyny dać, no to...
Dobra, wiecie co, spróbujmy. Mm, nie wiem, cofnąć się? Nie ma szans tam wrócić. Jakaś podpowiedź? Kurczę, coś musiałem przeoczyć. Aha, tutaj coś jest, kurde, nie zauważyłem tego. Yy, wtryskiwacz, system wtryskowy przeznaczony do przyjmowania kapsułek płynu. Aha. No właśnie. Dobra, wow. Wiecie co, chyba muszę to e, cztery razy powtórzyć. A wiem, chyba musimy to najpierw obrócić. O cholera, jasno. O wow. O. I pozamiatane. Shit.
Damn it, that hurts.
No i czekajcie, którędy teraz? Tu nie tu na pewno, tylko chyba raczej musimy się cofnąć.
We just have to reach that brightness. There, on top of the building. That's the rift.
Kurwa mać.
If it has cured you, my love, it was worth it, surely. Surely.
No czekajcie, no bo tutaj a, nic mi tu się nie zmieniło, a tu? Kurwa, zapałek nie mam. No jaćki ciul. Ej, co to się... No nie sądzę, żebyśmy tu musieli tędy iść teraz.
Zero zapałek. Aha, czekajcie, tutaj mamy iść. Chyba. Ja cię pierdziel, jaka gra. I znowu te stwory pierońskie. Prawie jak Predator, kuźwa, i Terminator. O, o. Ja cię pierdzielę. Aha. Dead. Dead end. Aha. Bo to tam krąży, dobra, a my tu będziemy mogli... Tutaj coś jest. Aha. Jest, udało się. O, o.
Yes, come on, come on. Be okay.
No! Naciśnij tą windę do góry. Oh shit. Dobra. Położyłem się na ziemi, żeby mnie nie zobaczył. Ja cię pierdzielę.
I think we're okay.
Uh. O matko. <clears throat>
Oh, Amari. I just want to lie down now. Just for a little while. But we can't stop, can we?
No, przed nami jeszcze, moi drodzy, około czterdziestu minut gry.
God and Mother Mary. Look at this place. All these people. So much torture and pain for what? To keep the lights on? Let's get out of here. I don't know where this will take us, but it can't be any worse.
Holy crap. Właśnie, pytanie, czy gdzie nas to zaprowadzi. To gorzej być nie może, no. Ja wiem. O shit. Jesteśmy w domku jakimś chyba. Budynku. A nie mam tutaj chyba lampy, ani zapałek. Aha.
It's dark, Mama. It's all dark.
Shh. It's all right, little one.
Alice went away.
I know.
Alice went away. I don't want to go away.
Kurczę, jak się tam do niej dostać?
What's wrong?
Mama, I don't want to go.
<clears throat>
Don't let me go.
Amari!
I don't want to go.
Nie odchodź, zostań.
Amari!
Mama!
I'm coming!
No nie mam szans. Jeszcze się topię właśnie. <clears throat> Powiem wam tak, no ta końcówka tej gry mi się nie podoba za bardzo. Początek jeszcze był fajny, jak tam chodziliśmy po tym prawdziwym świecie i robiliśmy tam różne zagadki. E, chociażby nawet tą amunicję, jak żeśmy tworzyli, super sprawa. Takich e, lokacji powinno być więcej. Później po tym świecie takim, e, wiecie, abstrakcyjnym, to już nie moje klimaty za bardzo. Castaway. Wypadek samolotowy też był super. Początek gry też świetny.
No, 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 shit. Not yet. Not yet, please. Please. A little one. Just wait.
Ej, ona zaczyna rodzić, chyba wody odeszły jej.
Please wait. I, I don't think I can do this. No.
Shit.
Just hang on, my love. Hang on. We need to get somewhere safe.
Ja ci pierdziu. Dobra, wydostaliśmy się z tego złowrogiego świata.
Smoke. The village? Maybe. Maybe.
Czekajcie, bo my mamy iść chyba tutaj, nie? Tak. Tego laudanu to chyba raz użyłem przez przypadek.
Doctor! Oh, thank Christ. I need you. I need you now. I know it's crazy, but the baby... My waters have broken. The tower. I'll try. I'll try. All right. Hold on, little one. Just hold on.
Oh, fuck.
Wózek spuścimy na dół. <laughs> Fajne. Ej, kurde, jestem ciekawy, co tam w tym naszym brzuszku się schowało. Bo zaczynam mieć pewne wątpliwości.
This... This is bad. Mother Mary.
Ej, kurde, ja się prawie zamieniłem w tego potwora. Mam ręce już całe czerwone w żyłach. To prawda, gra się jeszcze nie skończyła, ale tak powiem wam, że mogę ją ocenić na siedem i pół punkta na dziesięć. Nie jest to taki zwykły symulator chodzenia, spacerowania jak niektóre. Eee, chociażby ostatnio były, była seria z tego Paradise Lost chyba. No to tam ta gra, e, graficznie gra tam może była ciutek lepsza, no ale tam kompletnie się już nic nie robiło. No tutaj przynajmniej były jakieś zagadki i to dosyć fajne wyglądało. No i poza tym gra troszeczkę dłuższa niż Paradise Lost.
Look. Up ahead. We'll be okay. We will be okay.
Tam się czytało tylko karteczki i grafika praktycznie była
Ah!
nieruchoma, że tak powiem, w cudzysłowie. Ej, mam nadzieję, że ta deska się nie złamie.
I don't know if I can do this.
Ech, dobra. O, dym jest. Dobra, tu już jesteśmy prawie... U... Ej, to kurczę, nie mógłby ten e, doktorek tutaj podbiec z ekipą i mnie uratować.
Just...
Ale...
Just hang on.
Nie wiem, e, w jakim miejscu skończyć, bo jeszcze około trzydziestu minut grania przed nami.
Doctor! Someone help me, please! The tower. That's what he said.
No czekajcie, e, idziemy tam bezpośrednio do wieży, czy badamy teren? No chyba nie. Nie, to wieża to jeszcze kuźwa daleka droga. O matko.
Czekajcie, bo ja mogę biec. Aha. Czekajcie, bo tu mamy wieżę i tu mamy... Wytrzymaj jeszcze, proszę. Jeszcze chwileczkę. W zasadzie tu były dwie ścieżki, widzicie? Można było przejść tędy lub tędy. Czy ja mogę zapalić? Nie, nie mogę, bo nawet nie mam zapałek. Ej! To jest ten doktor?
Ah! No!
O cholera, kto ich wszystkich pozabijał? Ja cię pierdziu, co tu się stało?
Fuck.
Boże, kurde, co tu się dzieje? Pułapka. Ja cię pierdzielę.
No, please, God. Mother Mary, not now. What the hell have I ever done to you?
Czekajcie, co ja tu muszę zrobić?
Who's there? Who's there? Help me! Help me, please!
Tasi?
Yasmin? Yasmin! Please. Please get me down. My water's broke. I need the doctor.
Ona jest pewnie zamieniona w potwora.
I killed them.
What?
I killed them.
O cholera.
All of them! They were trying to help, but they saw my face, and I could taste their fear.
Fuck. No. No. No, no, no. Yasmin, please don't.
Ja pierdzielę.
I...
Jasmin się zamienia w tego potwora.
Help you. I'll try.
Where is the doctor?
I don't know. He was with me when I...
What happened to you? What happened to all of us?
It's all broken up. The tower. We were in the tower. She saved us from the desert.
Uh, who is she?
I, I don't know. A ghost. A god. She only wanted to help.
It was her. She did this to us?
It didn't need to happen, Tasi. She was trying to help you. I can't... I can't remember. I'm sorry. It's trying to take me again. Oh, we must be quick! Quickly! It's coming! Oh, it can smell you! Run! Tasi, run now!
Co się kuźwa zbliża? O mater deo, moi drodzy, to tyle chyba. Kończymy ten materiał w tym miejscu.
Run, Tasi! I can't control it!
Dzięki za uwagę, moi drodzy, kończymy ten materiał.
Tasi!
Trzymajcie się, piona.